14 minut on trwa. Wychodzimy. O, jeszcze żelazo. No zaraz na początku żelazo przegapiłem. Ło, jeszcze jedno wejście. Tu chyba nie byłem. Chyba ten odcinek będzie miał dwie części, bo... O matko, trochę się rozlało. Wow, o jacie. No i znowu się zgubiłem. A już byłem przy wyjściu, no. Jakoś chyba... Może tędy? O, tak, tak. Jest, udało się. No, wychodzimy na powierzchnię. Hopa, jupi. Zjem sobie chleb jeszcze. Teraz podliczymy nasze łupy, które zdobyliśmy. Jeszcze kawałek. Będziemy na górze. Hop. Jest, jesteśmy na górze, jest. No i co zdobyliśmy? Zdobyliśmy 12 złota. No nieźle. Zdobyliśmy 26. O, stak żelaza jeszcze. No to żelazo zdobyliśmy dużo. 80 żelaza, ładnie. Znaczy 90 żelaza, przepraszam. 8 diamentów, 6 lapisu. No jeszcze, a tutaj jeszcze żelazo, to 97 żelaza. No i co najważniejsze, nasiona arbuza. Super. No. A, już pełna skrzynka, ja próbuję wcisnąć. To mi się nie przyda. No to tak, przetopię sobie to żelazo. No i chyba na ten odcinek to wszystko. Chociaż, o, tu też pada. A noc jest? Nie ma.
Poczekamy, może wyruszymy już na podróż, ale nie wiem, która jest godzina. Spać nie możemy. Teraz trzeba wziąć co najpotrzebniejsze. Na pewno diaksy. To, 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 to. To. Patyki, ta sadzonka. Lapis nam nie jest potrzebny. Nasiona. To na pewno. Cobblestone. Chyba wszystko. A jeszcze no to... Dobra, to żelazo już musimy ruszać. Weźmiemy piecyk. I to. A i łóżko. Zostawiamy naszą kopalnię i ruszamy w drogę. Hop, mam dirt? Nie mam. Musimy wyjść z tego czegoś. Zostawię drzwi, tutaj w ogóle jaskinię tą naszą. Może kiedyś tutaj będziemy przechodzić, to jakieś wspomnienia nam się nasuną miłe bądź nie. Chociaż te, które przeżyliśmy dzisiaj, były naprawdę miłe. Diamenty już w drugim odcinku, plus kopalnia, nasiona dyni. No, czego chcieć więcej? Nieprawdaż? Ten odcinek będzie miał prawdopodobnie dwie części, bo eksploracja nam trochę dużo więcej zajęła niż miała zająć, niż przypuszczałem. Więc ten odcinek będzie miał dwie części. Jedna część to będzie właśnie eksploracja. Eksploracja nam zajęła 20 minut, o ile się nie mylę. I druga część to będzie ta podróż właśnie na miejsce naszego domu. Idziemy kopać kopa. Mam pomysł na inną serię, również z Minecrafta oczywiście, ale nie jestem pewny, czy ona się spodoba. Mianowicie, wypowiedzcie się, czy seria, w której chodziłbym, znaczy zagrałbym w Minecrafta, ale w wersję starą, na przykład 1.2 beta, nie pełną wersję. Jak myślicie? Mi ten pomysł osobiście się podoba. Z chęcią bym wrócił do starych czasów. Albo 1.1.3. Od tej wersji, w której została dodana kolorowa wełna. Więc napiszcie mi, z której to było wersji, bo ja nie pamiętam. Ale chyba od 1.3. Albo 1.4. Nie, ale brakuje mi boosterów. I w ogóle tego starego Minecrafta. Ale na razie prowadzimy tę serię.
Już krążymy tyle czasu, a my już nie ma żadnego płaskiego terenu dużego, tylko dżungla. W dżungli na początku miałem zamiar, żeby osiedlić się w dżungli, zbudować dom na drzewie, jak Tarzan, ale ten pomysł mi przeszedł, gdyż ciągła praca na wysokości to nie dla mnie. Najwyżej zrobię sobie dżunglę koło mojego domu. Dlatego chcę duży, płaski teren, żebym mógł zrobić dużo budowli ciekawych. Bo mam naprawdę kilka bardzo fajnych pomysłów. W którą stronę pójdziemy? Może w tamtą? Gdzie jest słońce? A słońce mamy. Ops. No, kaktusika weźmiemy. I piasek też. To przepatrzymy. O, mam diament. Ale jakbyście pytali się o texture pack, to jest to texture pack Faithful. To znaczy standardowe tekstury, tylko w lepszej jakości. To jest 32 na 32, 34, nie pamiętam, chyba 32 na 32. O, jest! Mamy teren wreszcie jakiś równy. A, i obok dżungla. No. Ciekawe połączenie, dużo owiec, o krówki. Chodźcie, krówki. Mam nadzieję, że spodobają wam się moje let's playe. Są to moje pierwsze kroki w tym kierunku. No i jednak to nie jest duży, równy teren. No też nie. Jest to duży, równy teren. I tutaj chociaż może? Czyżby z tamtą górką był jakiś teren równy? Jeszcze zobaczymy coś za tą górką. Może to, co myślę. Tak. Jest wielki, równy teren. I obok dżungla. Będziemy mogli jeszcze wrócić kiedyś do naszej kopalni. Tutaj jeszcze biom zimowy. Chyba się tu osiedlimy. Podoba mi się połączenie tutaj właśnie biomu zimowego, dżungli, tam chyba już pustynia i tutaj ten nasz równy teren. To oby był jeszcze większy trochę. No nie wiem, chyba tu się zbudujemy nasz dom. Ale chociaż z drugiej strony mało tego terenu równego. Sam nie wiem. Bo słońce zachodzi.
Jeżeli tutaj jeszcze będzie równy teren, to budujemy się w tym miejscu. Aby był równy teren, aby, gdzie on patrzy. Oj, chyba zombie, ja nie chcę zginąć. Tutaj się osiedlimy, tak. Ostatecznie. Jeszcze zobaczę tylko, jak ten dom wygląda. Zakopiemy się. Tak. Okej, łóżko. Prześpimy się, wyjdziemy i zobaczymy i najwyżej znajdziemy miejsce na dom. Hop, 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 hop. No, szkielet się pali dobrze. No. Nie lubię deszczu. Ale już słoneczko świeci, wschodzi ładnie. Ładna pogoda. No tak. Tak, tutaj się osiedlimy. I chyba nawet na tej górce, bądź na tamtej, tak przy dżungli. Ale to już w następnym odcinku o wszystkim pomyślę. Także... Oj, dynia. Jeszcze zbierzemy dynię i koniec. Ale ta gra wciąga. No już chcę kończyć, a tu jeszcze, jeszcze i... Ale to urok Minecrafta. Może nagram inne serie z innych gier. Więc spodziewajcie się tego. Tak, tutaj na pewno się osiedlimy. Jest wielki, równy teren, pustynia, dżungla. Tam w oddali drzewo widać i tam jest biom zimowy. Osiedlimy się na tutaj. Blisko pustyni. Tutaj gdzieś, o. Tutaj postawimy nasz dom. Albo na tamtej górce. No, zaraz jeszcze zobaczę, jak tamta górka wygląda. No to damy już spokój. 26 minut. O, może w takiej dolinie bym sobie zbudował domek. Chociaż... No nie wiem, to już zastanowimy się w przyszłym odcinku. Na razie zakończymy w tym miejscu. O. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym zbudujemy najprawdopodobniej dom.
O. Dziwnie się steruje. O, tak. Subskrybujcie, komentujcie. Do widzenia.